Cześć, kochanie.
Cześć, kochani.
<laughs>
<laughs> Cześć, kochani!
W takim miejscu tylko z buziakiem.
Nawet tutaj Was zaprosiliśmy, słuchajcie.
<laughs> Cześć, kochani. Byliśmy w salonie, byliśmy w naszej kuchni, byliśmy w miejscu zabaw z dziećmi, a teraz jesteśmy, no właśnie, kto się jeszcze nie domyślił, to możemy powiedzieć, że jesteśmy właśnie w naszej sypialni.
Tak, jesteśmy w naszej sypialni. Jesteśmy w miejscu, gdzie często przebywają z nami dzieci. Wracając do rytuałów, mamy taki rytuał, że z dziećmi spędzamy poranki. Rzeczywiście są wygłupy w łóżku, ale to tylko o poranku od niedawna. <laughs>
Od niedawna najważniejszym elementem naszej sypialni nie jest łóżko. Bo jak zapytać respondentów albo w familiadzie byśmy przeszli po ulicy i zapytali, jaki jest najważniejszy element w sypialni, no to pewnie ze 100% by odpowiedziała łóżko.
Ale myślę, że jakbyśmy zapytali młodych rodziców, to mogłoby im przejść przez myśl, że może najważniejszym elementem sypialni są drzwi. <laughs>
No właśnie, drzwi, które oddzielają sypialnię od reszty domu, dając jej taką moc wiązania małżeństwa, słuchajcie.
Tak, dając nam taką przestrzeń, która rzeczywiście jest dla nas. Nasze dzieciaczki są małe. Myślę, że tutaj w tym odcinku powinno to wybrzmieć, w jakim są właściwie wieku, bo Adaś ma 2,5 roku,
Już?
<laughs> Zuzia 9 miesięcy. I właśnie kilka dni temu podjęliśmy decyzję o tym, że to rzeczywiście będzie już tylko nasza przestrzeń. Mamy tu na myśli łóżeczko, które jeszcze niedawno stało obok naszego łóżka, a teraz stoi tutaj fotel, są książki, mamy zamiar spędzać tutaj dużo więcej czasu. Bo rzeczywiście nie spędzaliśmy tego czasu, dlatego że o godzinie 19 Zuzia spała, więc wchodziliśmy tutaj naprawdę na palcach, nie zapalając światła, żeby jej nie obudzić. Nie czuliśmy, że to jest nasze miejsce. Czy faktycznie wysypialiśmy się w tym łóżku, <laughs> ale nie czuliśmy, żeby to była nasza przestrzeń.
Kto się wysypiał, ten się wysypiał.
<laughs> No dobra, faktycznie zabrzmiało zabawnie, tak.
<laughs> Słuchajcie, mówimy o tym dlatego, że mamy takie doświadczenie nawet właśnie po tej naszej decyzji, kiedy okazało się, że Zuzia śpi z Adasiem w pokoju, że dzieci zasypiają same, nie? Że Adaś zasypia sam, że do tej pory potrzebował mamusi, ramionczka mamusi, żeby zasnąć, a teraz nie ma problemu, żeby zasnął samemu.
Przytulony do maskotki.
I wiecie, możemy wam też powiedzieć o takim naszym doświadczeniu. Ja o moim, że to było chyba dla mnie najtrudniejsze. I nie mówię wcale tutaj o tym rozstaniu, wyprowadzeniu Zuzi z naszej sypialni, ale na przykład właśnie o tym, że nie zasypiam z Adasiem, bo był do tego przyzwyczajony, ja byłam do tego przyzwyczajona, było to dla mnie naturalne. Rzeczywiście kilka dni temu powiedzieliśmy mu, że jest teraz starszym bratem swojej młodszej siostry, ma się nią opiekować w pokoju i przyjął to w ogóle niesamowicie. Było to dla niego taka odpowiedzialność, którą na nim położyliśmy. I rzeczywiście ja miałam z tym trudność, gdyby nie konsekwencja mojego męża i taka pomoc też, <laughs> to ja pewnie bym uległa gdzieś tam. A rzeczywiście jest
Mądrości zapomniałaś.
<laughs> kolejny wieczór, kiedy Adaś zasypia sam ze swoją przytulanką pandą. <laughs>
Mhm. Zobaczcie, bo to jest tak, że jeśli jest dobrze, to jest dobrze. My ostatnio usłyszeliśmy coś kapitalnego. Znaczy nie na podstawie tego, znaczy nie po usłyszeniu tego podjęliśmy taką decyzję, natomiast bardzo nam się spodobał ten tekst, że dobry seks to jest 10% małżeństwa. Natomiast zły seks to jest 90% małżeństwa.
Nie mówiąc już o braku seksu.
No, to czyli takie ekstremum, jeśli chodzi o zły. I no właśnie, to jest taka przestrzeń, mówi się o tym, że to jest ważne, Bogu dzięki. Natomiast myślę, że to jest trochę takie pomieszanie z poplątaniem w dzisiejszych czasach, że z jednej strony mówi się o tym, że no przecież ta seksualność trzeba tutaj jak najbardziej zadbać i tak dalej, żeby to było okej, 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 a z drugiej strony właśnie
Rodzicielstwo bliskości.
no mamy, no tak, a w sensie nie oceniając, bo rodzicielstwo bliskości też jest super i my tego absolutnie nie wartościujemy, natomiast dzisiaj wiemy, że te nasze potrzeby, w sensie nasze bycie w małżeństwie, nasze dążenie właśnie do tej miłości oblubieńczej jest, no jakby nie patrzeć, ważniejsze niż no nie wiem, spanie z dzieckiem, jakkolwiek to brzmi.
Tak. Czy jesteśmy przekonani o tym, że kochający się rodzice, to tutaj może zabrzmieć dwuznacznie, ale kochający się rodzice są najlepszym, co możemy dać naszym dzieciom. Że one czują, one mają poczucie bezpieczeństwa nie wtedy, kiedy są przy nas i rzeczywiście zasypiają tylko z nami, tylko wtedy, kiedy widzą, że ich rodzice są szczęśliwi ze sobą. Że u nich to nie będzie to niezachwiane, wiecie, no nie będą miały na przykład obaw, że nasi rodzice nim się rozstaną.
Mhm.
To wtedy się zawala świat dziecku, tak? Nie wtedy, kiedy mamy swój pokój. Super! My przedstawiliśmy to rzeczywiście naszym dzieciom w taki sposób atrakcyjny. Wow, będziemy w swoim pokoju razem, nie?
Mhm.
Rodzice mają swoją sypialnię, mamy swój pokój. Super.
W sensie mi się wydaje, że nasze dzieci są bardzo mądre, <laughs> szczególnie Adaś.
<laughs>
No łapnął to, myśmy się obawiali, jak on zareaguje, a jednak wyszło jak wyszło. Natomiast my jesteśmy przekonani, że czasem łapiemy się nawet na tym, nie? Podejmując takie, a nie inne decyzje, że okazuje się, że to dziecko jest najważniejsze w naszej rodzinie. Nie? I to jest pewnego rodzaju pułapka. To jest pewnego rodzaju droga donikąd. I nazwaliśmy ten odcinek Ostatni będą pierwszymi nie bez przyczyny, bo może się okazać właśnie, że to takie na pozór stawianie właśnie dziecka na tym ostatnim miejscu, ojej, ostatni, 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 jest jedynym sposobem na to, żeby mu dać to wszystko, co najlepsze. Tak? Czyli, że to rodzice są ważniejsi w małżeństwie od dzieci. Jasne, wiecie, godność osoby to jest też mały człowiek, ale to jest dziecko i pewnego rodzaju, no właśnie, też manipulowanie emocjami czy uczuciami rodziców i może się okazać bardzo opłakane w skutkach.
Nie mam takiego odczucia, żeby nasze dzieci miały jakieś deficyty naszej bliskości, nie? Bo myślę sobie teraz o tym. Myślę, że w ciągu dnia staramy się poświęcać im jak najwięcej uwagi, czułości, takiej troski. I wiecie, zaskoczyło mnie to, bo ja podzieliłam się tą informacją gdzieś tam publicznie, że faktycznie Zuzia wyniosła się z naszej sypialni i reakcje mam były zaskakujące, mimo że jestem mamą i też tak jak słyszeliście, targały mną różne emocje, to jednak się cieszyłam. Cieszyłam się z tej bliskości z mężem. Nie myśląc o tym w kategoriach takich, że właśnie ojej, co teraz, będę tęsknić za moim dzieckiem, bo takie były pytania, ale jak to zrobiłaś? Ale ty już nie karmisz piersią? Karmię piersią. I decyduję się na to, że wstanę, pójdę do tego pokoju, kiedy Zuzia się budzi, nakarmię ją i wrócę do sypialni, do mojego męża.
Albo mąż pójdzie i ci przyniesie i zrezygnuje ze snu.
Tak. Tak, to jest akurat ta trudność, że wtedy ja często jestem półśpiąca i faktycznie karmię Zuzię, ona zostaje z nami w tym łóżku, bo to nie jest tak kolorowo, że już <laughs> zupełnie tych dzieci tutaj nie ma, nie? To wszystko jest, wiecie, no w takiej wolności. Ważne są dla nas teraz bardzo te wieczory. Chociaż to, że możemy sobie tutaj pobyć razem, nawet jeśli te noce wyglądają różnie, ale mamy się czasem właśnie boją nawet nie tyle o to dzieciątko, co o swoje jakieś, ale jak to? No jak ja teraz bez... Przecież ona jest taka malutka, no jest!
Jaką ja matką będę? Jakim ja ojcem będę?
No. A jaką będziesz żoną? <laughs>
Tymczasem zobaczcie, teraz wpadło mi do głowy, kiedyś przeczytaliśmy taką rzecz, że złote usta, jeśli chodzi o miłość, powinien dostawać rokrocznie taki tekst: nie wstawaj, ja pójdę. Wypowiedziany przez tatę, który mówi do żony, tak.
Najpiękniejszy wyraz miłości, nie wstawaj, ja pójdę. <laughs>
W momencie, kiedy dziecko się budzi, no i trzeba przejść ten kawałek, przynieść dzieciątko, żeby mama mogła nakarmić, a potem, no właśnie, odnieść z powrotem do łóżeczka, uśpić. Także to jest to właśnie to ostatni będą pierwszymi, czyli również ta służba, nie? W sensie ta miłość małżeńska rozumiana jako służba, bo my chcemy być absolutnie dobrze zrozumiani. W sensie nie podjęliśmy takiej decyzji, bo nie wiem, bo nie stęskniliśmy się za sobą, bo my chcemy, nie wiem, częściej i tak dalej, i tak dalej. Tak można sobie pomyśleć, nie?
Albo że jakaś granica, tak? Dziecko skończyło tyle miesięcy i uznaliśmy, że wtedy trzeba już podjąć takie kroki. Nie, no wyszło to w ogóle dość spontanicznie.
Wyszło to dość naturalnie.
Tak.
No i właśnie, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Z tą naszą decyzją tak. My jesteśmy szczęśliwi z tą naszą decyzją, z naszym wyborem.
No tak. Ostatni będą pierwszymi. Mamy nadzieję, że to, co się dzieje tutaj w naszej sypialni, wtedy, kiedy my możemy pobyć razem ze sobą i może na pozór my jesteśmy tymi pierwszymi, tak?
Mhm.
W sensie, że tak w egoistycznie pojmowany sposób.
Mhm.
To mamy nadzieję, że te nasze decyzje i to, że możemy być tutaj w tej sypialni, możemy też dbać o tą naszą małżeńską relację, będzie wpływać na to, jakimi będziemy rodzicami dla naszych pociech.
Pozytywnie na nasze. Tak, i pozytywnie wpłynie na nasze dzieci. To, że my zadbamy o naszą bliskość, tak naprawdę wcale ich od nas nie oddali, wręcz przeciwnie.
Dokładnie. To tyle na dzisiaj. Żegnamy się i idziemy spać.
<laughs> Tak? <laughs> Pa!
Pa!